Weekend w Kutnie niejedno ma imię. W mieście Róż od 9 do 11 lipca czekała na nas moc atrakcji. Sobotni poranek mieszkańcy naszego miasta spędzili w parku Traugutta. Od 9 mogliśmy uczestniczyć tam w zajęciach joga na trawie.
Idea spotkań jogicznych wzięła się ponad 10 lat temu. Zaczynaliśmy ponad 10 lat temu sekcją Dobre Nastroje w Kutnowskim Domu Kultury. Oczywiście na początku spotykaliśmy się właśnie na sali baletowej Kutnowskiego Domu Kultury, ale kilka lat temu zaczęliśmy celebrować Międzynarodowe Dni Jogi, które wypadają w czerwcu, właśnie tutaj w tym otoczeniu Kadeku na trawie. Robiliśmy to raz do roku, tylko w czerwcu, no ale siłą rzeczy pandemia 2 lata temu po prostu podpowiedziała nam nowe rozwiązanie, że w zasadzie nie mogąc ćwiczyć w zamkniętym budynku, ćwiczymy całe lato na trawie. Są osoby stałe, które ćwiczą od bardzo dawna, spotykamy się cyklicznie, natomiast wciąż dzwonią jakieś nowe osoby, dopytują, czy mimo tego, że nigdy wcześniej nie ćwiczyły, mogą dołączyć i robią to. Ćwiczymy całe lato, już drugi rok z rzędu, co sobota, w każdą sobotę od 9 rano. Pogoda w zeszłym roku dopisała nam fantastyczna i mam nadzieję, że w tym roku również nieprzerwanie do końca sierpnia będziemy ćwiczyć.
Dlaczego joga? Dlatego, bo cudownie jest się spotkać z grupą osób, które myślą podobnie jak my, w fajnym miejscu, w sobotę rano. Dlaczego? Bo nas to wycisza, bo nas to nakręca, bo odnajdujemy tu siebie. I to chyba Jakub Kolski napisał w jednej ze swoich książek, że jeden zwyczajny dzień, nie ma czegoś takiego, każdy dzień jest nadzwyczajny. Więc kiedy się tutaj spotkamy, ładujemy się taką pozytywną energią, tak myślę. Dziewczyny.
Bardzo ładnie powiedziałaś. Ja to z innej perspektywy, bo ja uważam, że joga każdemu z nas pomaga naprawiać nasze jakieś ubytki, bo każdy z nas rodząc się i rosnąc ma jakieś swoje dolegliwości i wydaje mi się, że większość osób, którzy przychodzi na jogę, przychodzi również dlatego, że ma coś, co mu dolega. A joga to jest tym narzędziem, które pomaga przywrócić właśnie te ustawienia fabryczne tak zwane organizmu i pomaga nam wszystkim czuć się lepiej, ćwiczącym.
Ja myślę, że przede wszystkim taki właśnie to jest powrót do korzeni, do tego, co w nas jest głęboko, niekoniecznie ukryte. Natomiast z mojej perspektywy, jako osoby tutaj prowadzącej, po prostu uwielbiam pomagać ludziom. I mam nadzieję, że to robię.
To prawda, zgadzamy się.
Zapraszamy do siebie.
Jest wspaniale. Nic dodać, nic ująć. Budujemy tutaj więzi społeczne albo utrwalamy te, które już zbudowaliśmy wcześniej. Wspaniale jest z jednej strony być w świątyni swojego ciała, na swojej macie, skupionym na sobie, a z drugiej strony jednak być wśród współćwiczących i robić to wspólnie. To jest wspaniałe uczucie.
Super, bo raz, że się znamy bardzo długo, dwa, że mamy podobne podejście do życia. Tęskniliśmy za sobą chyba przez ten cały długi czas, no nie?
Ale chętnie przyjmujemy zawsze nowe osoby.
Przyjmujemy nowych, tak, ale mamy takie wspólne, fajne, taką celebrację życia chyba. Joga daje nam co, dziewczyny, jak to odbieracie? I to jest takie naprawdę fajne, odnaleźć siebie w grupie podobnym nam osób tutaj.
Mam nadzieję, że się dobrze bawimy.
Przenieśmy się teraz na Plac Wolności, gdzie od 14 w centrum naszego miasta można było spotkać zespół Dixie Tigers Band, który umilał czas spacerującym mieszkańcom Kutna.
Proszę Państwa, jesteśmy zachwyceni. To jest piękne miasto, pogoda dopisała, wszyscy ludzie nas podziwiają. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy dla Was dzisiaj grać piękną, dixielandową, nowoorleańską muzykę. No oczywiście w wykonaniu Dixie Tigers Band. To jest zespół, który ma już swoją wieloletnią tradycję. Przyjechaliśmy do Was z Wrocławia, z takiego miasta na południu, a tam troszeczkę padało, ale u Was już nie. Jesteśmy naprawdę, powiedzą, pod wielkim wrażeniem waszego pięknego miasta. Gratulujemy. Widownia jest wyśmienita, wspaniała, reaguje bardzo żywiołowo na naszą grę i jesteśmy również bardzo wdzięczni dla widowni. Zespół oferuje żywiołową muzykę na żywo. Jak zauważyliście, jesteśmy również bardzo sprawni w przemieszczaniu się, przenosząc muzykę od jednego rogu rynku do drugiego, tego placu waszego pięknego. I wszyscy nas mogą słyszeć. Nie dlatego, że głośniki głośno grają, tylko dlatego, że jesteśmy zespołem mobilnym i to w pełnym tego słowa znaczeniu. Słuchajcie, to jest drugi raz, kiedy jesteśmy w tym pięknym mieście. Byliśmy na Święcie Róży chyba w 17 roku i to było we wrześniu. Pamiętam do dzisiaj, to było bardzo piękne wydarzenie.
Ale bardzo gorąco było tutaj wówczas, nie tylko atmosferycznie, ale również publiczność była zachwycona naszym występem, bo występowaliśmy wówczas na wielkiej scenie, która tu była w rogu i do dzisiaj pamiętamy te wspaniałe przyjęcie. Także jesteśmy głęboko wdzięczni za piękne przyjęcie i za miłe serduszka wszystkich kutniczan. Instrumenty, które tu występują, są rzeczywiście dosyć oryginalne, ponieważ my reprezentujemy oryginalny zespół grający na instrumentach z epoki, czyli z czasów, kiedy powstawał jazz, jazz tradycyjny. Po prawej stronie mamy pana najwyższego i najprzystojniejszego w zespole, proszę państwa. To jest pan Grzegorz Pastuszka, podpora naszej niezwyciężonej armii. Gra na suzafonie. Jest to taki śliczny instrument, zupełnie złoty, wyobraźcie sobie. Jest to pewna odmiana tuby, ale występująca w amerykańskich orkiestrach marszowych. Mamy tutaj jeszcze jednego rodzynka, to jest również wielki przystojniak, a jednocześnie obieżyświat i lider wielu zespołów, które okrążały na statkach pasażerskich cały świat. Geniusz klarnetu. Naprawdę klarnet i jazz to jest, urodził się z tym wszystkim. Wspaniały klarnecista Waldemar Rakowski, proszę Państwa. Mamy tutaj ze sobą również puzonistę, który gra na co dzień, proszę Państwa. We Wrocławiu jest taka wspaniała instytucja muzyczna, Narodowe Forum Muzykum i on jest tam zatrudniony i gra w orkiestrze symfonicznej, ale jego pasją jest granie muzyki jazzowej. Jest również bardzo zdolnym i miłym kompozytorem i aranżerem. I proszę Państwa, to jest pan Wojciech Nycz. Proszę posłuchać, jak ładnie gra na puzonie. Mamy tu jeszcze jednego wybitną postać, proszę Państwa. Gra na takim malusieńkim bębenku, który się nazywa potocznie, on się nazywa werbelek. Ale to jest tylko część wielkiego zestawu, którym się posługuje nasz miły kolega. On siedzi sobie za takim olbrzymim zestawem perkusyjnym, który bardzo sprawnie i pięknie wykorzystuje. Jest nasz to perkusista. Mamy w swoim zespole bandżystę, czyli dawniej grał na gitarze flamenco. Jest to prawdziwy Hiszpan, Roberto de Javron, proszę Państwa. O, jak ładnie gra. Tak. W każdej nucie słychać daleką Segowiję, proszę Państwa. A ja jestem grający na korneciku ze złotym ustnikiem. Kornet został kupiony niedawno, specjalnie na waszą piękną uroczystość. Docencie to, naprawdę. Proszę, jaki złoty ustnik. I wyobraź, to jest instrument z gatunku instrumentów trąbkowych. A ja się nazywam Marek Janczara i zajmuję się tutaj kierownictwem.
Podczas całego weekendu w Kutnie można było smacznie zjeść. W naszym mieście miał miejsce zlot food trucków. Co o takich wydarzeniach myślą mieszkańcy naszego miasta?
Atmosfera jest cudowna, niezwykle przyjazna, fantastycznie jest spotkać tyle znajomych osób przy tak pysznym jedzeniu. Są bardzo potrzebne, mam wrażenie, że tak integruje wspólnie całe miasto i dobrze też wpływa na jego odbiór też z osób, które nie mieszkają w Kutnie. Oj, bardzo. Nawet nie sądziłam, że aż tak bardzo mi tego brakowało.
Bardzo pozytywnie, jest bardzo sympatycznie i przyjemnie. <laughs> Tak, czekałam oczywiście ze względu na pandemię, ze względu na stres związany ze szkołą. Można się rozluźnić i sympatycznie i przyjemnie spędzić czas.
Dobrze jest się spotkać w takim gronie po pandemii.
Myślę, że tak, ale nie zapominając o obostrzeniach i przede wszystkim pamiętać o swoim zdrowiu.
Jak oceniam? Bardzo jest dobra, widzę tutaj dużo uśmiechniętych osób. Widzę, że tutaj obywatelom Kutna się po prostu podoba takie coś i moim zdaniem powinni robić takie spotkania częściej, coś takiego. Bardzo jest fajnie, miło, przyjemnie, naprawdę jest super. Nawet się nie spodziewałam, że coś takiego będzie i bardzo mi się tutaj podoba, naprawdę. Moim zdaniem tak, bo no tutaj widzimy, że tutaj jest bardzo dobra muzyka, ludzie są szczęśliwi, nawet poznajemy inne kuchnie świata <laughs> poprzez właśnie takie traki i tak, myślę, że powinno być to na pewno częściej zorganizowane w Kutnie.
Atmosfera strasznie mi się tu podoba, jest strasznie fajnie ludzi, dużo i po tym covidzie strasznie mi tu się podoba, jak jest strasznie dużo ludzi.
Czy według Ciebie takie wydarzenia są potrzebne?
Myślę, że jak najbardziej, zwłaszcza w tych dzisiejszych sytuacjach, gdzie jesteśmy pozamykani w domu. Strasznie fajnie, strasznie fajnie jest.
Co Tobie tutaj najbardziej zasmakowało?
Najbardziej właśnie zasmakowały teraz suflaki, które będziemy za chwilę jeść.
Wieczorem na Placu Wolności mogliśmy spalić wszystkie kalorie. Kutnowski Dom Kultury przygotował dla nas zajęcia zumby, które porwały do tańca mieszkańców Kutna.
W sierpniu Kutnowski Dom Kultury wystartuje z projektem Taniec na Wolności, a dzisiaj w ramach takiej małej zapowiedzi Zumba. Zumba prowadzona przez wspaniałych instruktorów ze szkoły tańca Ritmo Latino. Z nimi również zobaczymy się w sierpniu.